Czasy starożytne cieszą się dość dużą popularnością wśród autorów gier planszowych i nie inaczej będzie w przypadku dzisiejszej gry, o której Wam opowiem, czyli Trial of the Gods, której wydawcą jest Ludus Magnus Studio. Jeśli chodzi o autora, jest to Diego Latini, o którym nie za dużo w tej chwili słychać. Jest to być może jego pierwszy tytuł, który zaprojektował. W każdym razie, jeżeli jesteście jego ciekawi, ponieważ polska edycja jest szykowana przez wydawnictwo Czecha Games, to zapraszam do oglądania tego materiału. W każdym razie, jeśli chodzi o ten tytuł, no to zabiorę Was na Morze Egejskie, gdzie jako Argonauci będziemy starali się odnaleźć skarby, walczyć z potworami, no i przede wszystkim budować swoją talię i szukać łask u bogów. Jeżeli jesteście ciekawi tego tytułu, zapraszam Was do oglądania.
Tak mniej więcej prezentuje się gra przygotowana do rozgrywki. Nie są to jeszcze wszystkie elementy, ponieważ nie zmieściły mi się w kadrze. Będę je pokazywała w oddzielnych ujęciach. Na mapie, czyli na głównej planszy, mamy tutaj przede wszystkim obszary wodne oraz wyspy. Obszary wodne są rozdzielone takimi przerywanymi liniami. Poza tym na niektórych od samego początku będą znajdować się potwory, które losowo zostały wylosowane z talii. Nasi argonauci rozpoczynają swoją przygodę na jednym z obszarów wodnych na obrzeżu planszy. Na każdej wyspie znajduje się świątynia. Pod świątynią znajdziemy skarby. Na skarbach, czyli na takich znacznikach, które losowo na początku gry będziemy rozmieszczać na poszczególnych wyspach, mogą być dwie rzeczy. Albo jest to pusty znacznik, czyli ten skarb nie dotyczy złotego runa, albo w świątyni znajduje się jeden z czterech znaczników złotego runa. Po co nam te informacje i kiedy je zdobywamy? Zdobywamy je eksplorując poszczególne wyspy. Wtedy mamy prawo zajrzeć do świątyni, podejrzeć, jaki tu znajduje się znacznik skarbu, czy właśnie zawiera on złote runo, czy też właśnie jest pusty. Ale oczywiście nie jest tak łatwo tutaj eksplorować, ponieważ na poszczególnych wyspach mamy albo argonautów, którzy na początku są naszymi wrogami, czyli musimy ich pobić, żeby dołączyli do naszego zespołu, albo są to jakieś potwory, czyli w tym przypadku Gorgona. Aby móc jak najlepiej sobie radzić tutaj z przeciwnościami losu, no to będziemy sięgać po łaski poszczególnych bóstw. Jest tu 6 świątyń, pod którymi kryją się poszczególni bogowie, ale nie są to ustalone miejsca dla tych bogów, ponieważ każda taka świątynia na samym początku gry będzie miała rozlosowany taki znacznik, losowo będziemy umieszczać, czyli w tym przypadku Neptun, który kryje się w zielonej świątyni, może w następnej rozgrywce być na fioletowej. Bardzo fajna rzecz.
No to przyjrzyjmy się teraz kartom, które są silniczkiem w tej grze. Przede wszystkim na karcie każdego bóstwa mamy informację o tym, do którego bóstwa należy ta karta, więc łatwo rozróżnić poszczególne talie. W górnej części mamy dwa symbole walki i eksploracji. Właśnie będą wykorzystywane do tych dwóch akcji. Natomiast podstawowe akcje, które mamy do swojej dyspozycji zagrywając kartę, są w tej ramce poniżej. Więc mamy ruch, mamy odświeżenie kostek energii, mamy akcję rozkazu oraz mamy akcję przywrócenia punktów życia. Natomiast te liczby wskazują, ile tych poszczególnych akcji mamy do swojej dyspozycji. Natomiast na samym dole będziemy mieć tu ewentualnie punkty zwycięstwa, które być może będą dawały nam punkty zwycięstwa takie pełne na koniec gry. Jeszcze dodatkowo zwróćcie uwagę tutaj na dwa górne rogi. Po prawej stronie mamy informację, jaki jest koszt w kostkach energii na każdej karcie. No i tutaj mamy po lewej stronie informację o tym, jakiego rodzaju ta karta jest. Jest to w tym przypadku karta walki. No i oczywiście na każdej karcie jeszcze dodatkowo mamy jakiś efekt, czyli kartę możemy wykorzystywać do tak naprawdę czterech różnych akcji. Możemy tutaj walczyć, eksplorować, wykonywać podstawową akcję lub odpalać umiejkę, która jest wskazana na danej karcie. Ale oczywiście karty walki to nie wszystko, co znajdziemy w danych taliach. Mamy również podstawowe karty akcji, to jest taka piąstka. No i dodatkowo możemy mieć kartę reakcji. Jest to karta, która nam pozwala wykonywać akcję, na przykład tę, która jest wskazana tutaj na tej karcie, w chwili, kiedy wykonuje akcję inny gracz, o ile spełnimy tutaj warunek, czyli w tym przypadku, jeżeli inny gracz umieści jeden znacznik eksploracji na wyspie, wtedy możemy odpalić tą umiejkę. Pewnie teraz zastanawiacie się, ile trwa rozgrywka. Mianowicie maksymalnie 5 dni. Te 5 dni będą odmierzane przez takie karty, które będziemy stopniowo umieszczać tutaj w slotach. Odkrywając taką kartę, będziemy wiedzieć, że w fazie olimpiady będziemy musieli zbierać te oto symbole, które są wskazane na tej karcie, ewentualnie wszelkie remisy są w takiej kolejności wskazane na każdej karcie i informacja o tym, kto zdobędzie i jaką nagrodę za pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Tu na tym torze będziemy się właśnie ścigać, czyli znacznik, który będzie najbardziej z przodu, będzie dostawał nagrodę z pierwszego miejsca. I tak jak mówię, koniec gry odmierzają nam te karty, czyli w chwili, kiedy umieścimy piątą kartę, no to w tym momencie odpalamy koniec gry.
No i jak jest skonstruowany każdy dzień rozgrywki? No to znajdziemy na to odpowiedź w karcie pomocy. Jak widzicie, każda runda, czyli każdy taki dzień składa się z 5 poszczególnych faz. Pierwsza faza, faza świtu, pozwala nam dobrać karty, kupować karty, no i ewentualnie wytrenować naszych argonautów, jeżeli nie są jeszcze wytrenowani, czyli będziemy mogli wykorzystywać ich umiejki. Następnie przechodzimy do fazy przygód. No i w tym momencie wykonujemy każdorazowo do 2 akcji lub możemy też spasować, z tym, że tutaj spasowanie tak naprawdę nie kończy naszego udziału w danym dniu, ponieważ są właśnie te karty reakcji, które pozwalają nam dołączyć do rozgrywki. W każdym razie nawet pasowanie to jest taka możliwość przeczekania najlepszego momentu, żeby wykonać jakąś akcję. Następnie przechodzimy do fazy wrogów. W tym momencie, jeżeli znajdujemy się na miejscu, w którym znajduje się niepokonany przeciwnik, czyli wróg, jakiś potwór albo argonauta, którego jeszcze nie pokonaliśmy, dostajemy obrażenia. No i przechodzimy do fazy olimpiady. Tutaj, tak jak mówiłam, na tamtej planszy będziemy sprawdzali i wykonywali szereg akcji, żeby zdobyć właśnie pierwszą nagrodę. Natomiast w fazie zachodu słońca będziemy tu przygotowywać się tak naprawdę do kolejnej rundy. Jeśli chodzi o obszar gracza, to każdy będzie miał taką planszetkę, która będzie porządkowała mu wszystkie elementy, które są potrzebne w gry. Tutaj w górnej części mamy właśnie kostki energii, za pomocą których będziemy kupować karty i wykonywać akcje. W chwili, kiedy będziemy opłacać, przenosimy je na stronę wyczerpaną. Jeżeli nie mamy tutaj w tym obszarze żadnych kostek, nie będziemy mogli wykonywać akcji, które wymagają od nas właśnie poświęcenia tych kostek. Oczywiście są akcje, które przywracają te kostki z powrotem do tej strony, do której możemy potem wykorzystywać. W górnej części mamy tor naszego życia i wigoru. Mamy tu blokadę, taki znacznik, który będziemy mogli przemieszczać. On będzie nam mówił, że nie możemy tak naprawdę przekraczać właśnie tego pola, nawet jeśli będziemy zdobywać punkty życia. Dodatkowo na samym dole mamy tu wskazany limit kart na ręce, które będziemy jednorazowo w różnych fazach pobierać. Tutaj mamy bardzo fajne tory, które na samym początku mają takie znaczniki losowo rozmieszczone, gdzie w chwili, kiedy będziemy zdobywać świątynię, czyli eksplorować, właściwie pokonywać wrogów, będziemy mogli wybrać sobie jedną z tych tutaj świątyń i odblokować umiejkę. I teraz są tu dwie rzeczy. Po pierwsze, będziemy mieć stałą jakąś umiejętność, która jest wskazana na tym żetonie, a po drugie, będziemy mogli korzystać z kolejnych kart bóstw w fazie świtu.
No i tutaj mamy kartę naszego argonauty, naszego kapitana, gdzie jak widzicie, te karty są dwustronne. W chwili, kiedy kolejni argonauci będą dołączać do naszej drużyny, będą niewytrenowani, więc ta umiejka nie będzie jeszcze aktywna. Natomiast w chwili, kiedy ich wytrenujemy, na każdej karcie jest tutaj koszt wskazany takiego wytrenowania, będziemy przekręcać na drugą stronę i odblokowuje nam się umiejka naszego kapitana lub też argonauty, o ile będą tutaj w kolejnych slotach. No i na przykład w swojej turze wybieram akcję ruchu, czyli w tym momencie mam 2 punkty ruchu, więc biorę swojego kapitana i przemieszczam go na inne pole. Z tym, że jeżeli poruszam się po obszarach wodnych, muszę dobrać kartę przygody. No i z wierzchu dobieram taką kartę i rozpatruję to, co na niej jest. I uwierzcie mi, nie zawsze to są dobre rzeczy. No to przyjrzymy się teraz kartom wrogów, które będziemy mogli zdobyć i pokonać. Po lewej stronie mamy szereg informacji takich kombatowych, czyli po pierwsze informacje o tym, jaka jest siła obrony tego potwora już na wjazd. Następnie informacje o tym, iloma kostkami walki, czyli tymi tutaj wskazanymi, już zrobimy ostrość, tymi oto będziemy rzucać, czyli w tym przypadku, w przypadku syreny będą to dwie kostki. No i w zależności od tego, co na nich wypadnie, to możemy dodać albo do obrony danego wroga, albo jeszcze odpalić umiejkę, czyli w chwili, kiedy taki symbol zostanie wyrzucany na takiej kostce, dodatkowo odpala się umiejka tego oto potwora. Natomiast po prawej stronie jest szereg symboli, które nam identyfikują danego wroga. Po pierwsze, na górze jest informacja, że to wróg, poniżej, że jest to potwór, jeszcze niżej symbol, że jest to potwór morski, no i kategoria każdego potwora, każdych potworów, czyli i lądowych, i morskich, mamy 3. Poziom pierwszy jest najłatwiejszy, drugi to jest średni, natomiast trzeci jest najtrudniejszy do pokonania i tam trzeba się naprawdę przygotować różnymi kartami i umiejkami, żeby móc pokonać i wziąć trofeum. No i teraz najważniejsza rzecz, czyli jak tu zdobywamy punkty zwycięstwa i jak wygrywamy. Ścigamy się tu w 4 kategoriach. Z dominacji, czyli w tym momencie będzie nam zależało, żeby pokonywać poszczególne potwory i na koniec gry każdy z graczy będzie sprawdzał, ile punktów zwycięstwa tutaj zyska i gracz, który ma najwięcej punktów, dostanie 6 punktów zwycięstwa, na drugim miejscu są to 4 punkty, na ostatnim, trzecim miejscu 2, czwarty gracz, jeżeli bierze udział w rozgrywce, już nie dostaje żadnych punktów zwycięstwa. I to jest jeden z 4 części cząstkowych punktów zwycięstwa na koniec gry.
Kolejna dziedzina, w której będziemy się ścigać o punkty zwycięstwa, jest to eksploracja, czyli będziemy sprawdzać tutaj, ile punktów zdobyliśmy poprzez eksplorację poszczególnych wysp. Zdejmujemy w tym momencie wszystkie nasze świątynie, odsłaniamy miejsca, gdzie są skarby i tam, gdzie jest element złotego runa, zdobywamy 2 punkty za każdy nasz znacznik, tam, gdzie są puste, 1 punkt. Sprawdzamy, kto ma najwięcej punktów. No i osoba, która ma ich najwięcej, dostaje 6 punktów zwycięstwa, na drugim miejscu 4 punkty, na trzecim miejscu 2 punkty. Trzecia dziedzina, w której się ścigamy, to olimpiada, czyli w tym momencie sprawdzamy, ile takich znaczników udało nam się zdobyć. Osoba, która ma najwięcej takich znaczników, zdobywa 5 punktów, na drugim miejscu 3 punkty, na ostatnim, trzecim miejscu 1 punkt zwycięstwa. Ostatnia kategoria, która przyniesie nam punkty zwycięstwa, to jest nasza pobożność, czyli w tym momencie będziemy sprawdzali, jakie łaski udało nam się u poszczególnych bóstw wynegocjować. Oczywiście tak naprawdę chodzi o punkty zwycięstwa na kartach bogów, które zostały zakupione i dołączone do naszej talii. Gracz, który ma najwięcej punktów z tych kart, dostanie 5 punktów zwycięstwa, na drugim miejscu 3 i na trzecim ostatnim 1 punkt zwycięstwa. Wszystkie te punkty cząstkowe zliczamy i wyłaniamy zwycięzcę. Jeśli tak się zdarzy, że będzie tutaj remis, no to mamy szereg informacji o tym, w jaki sposób rozstrzygamy remisy.
W zrozumieniu tej gry niestety nie pomaga instrukcja, która oprócz tego, że jest bardzo ładnie przygotowana w sensie takim graficznym, niestety zostawia bardzo dużo pytań bez odpowiedzi. Dlatego ważne jest, żeby tutaj przejrzeć i zarówno forum, jak i ewentualnie dopytać się wydawcy a propos wielu różnych aspektów i wielu problemów, wielu pytań, które znajdziecie podczas rozgrywki. Jeśli chodzi o same komponenty, moim zdaniem ta gra wykonana jest naprawdę w większości naprawdę sztosowato. Mamy tutaj fajne mipelki, drewniane elementy z nadrukiem, z wgłębieniem, który jest przeznaczone zarówno po to, żeby zaznaczać hity, jak i ewentualnie moment, kiedy pokonamy jakiegoś potwora, czyli weźmiemy go do siebie, zaznaczymy, że jest on nasz, czy też właśnie Argonautę, który przystąpi do naszej drużyny i w ten sposób właśnie zaznaczamy, że on już jest w naszej drużynie. Bardzo fajne elementy. Kolejna rzecz, no to bardzo mi się podobają świątynie, które wyglądają naprawdę efektownie na planszy, pod którymi kryją się znaczniki właśnie tych skarbów, które będziemy starali się odkryć i znaleźć te złote runo, które gdzieś tam się kryje w świątyniach na mapie. Kolejna rzecz, no to karty. Karty przygody,
Przynajmniej ja je tak nazwałam, ponieważ tutaj każdorazowo, kiedy będziemy naszymi kapitanami przemieszczać się po planszy, po strefach wodnych, będziemy odkrywać karty, na których są bardzo ciekawe teksty, bardzo takie flafowate. Wiecie, jak to, że tak powiem, podczas przygód bywa. Raz wiatr w oczy, raz my z wiatrem. Więc tutaj naprawdę, jeśli chodzi o te teksty i te efekty, które są na tych kartach, no to wiadomo, że no niektóre są naprawdę bardzo które nas będą bardzo boleć, natomiast będą też takie, które na przykład dodadzą nam jakieś karty na rękę. Bardzo fajne, ciekawe tutaj rozwiązanie. Kolejna rzecz, która mi się również podoba, jeśli chodzi o komponenty, no to przygotowanie świątyń z łaskami i z taliami poszczególnych bogów. To znaczy, to jest takie dwustronne, bo z jednej strony wygląda to efektownie, mamy tutaj miejsce zarówno na to, żeby właśnie w sposób losowy przygotować te poszczególne świątynie w kolorach dla poszczególnych bogów. Bardzo fajne jest to miejsce na te talie i fajne jest miejsce na to, gdzie mamy możliwość odrzucania tych kart w trakcie rozgrywki. Natomiast już mi się zdarzyło, że niestety podczas wyjmowania tych elementów, ponieważ nie są tutaj, pudełko nie jest w stanie pomieścić tych elementów złożonych, więc za każdym razem, kiedy będziemy chcieli przystąpić do rozgrywki, będziemy musieli rozkładać, składać, rozkładać i składać. No i niestety jest to tektura i w kilku miejscach mi się już rozwarstwiła. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w przyszłości. No, także mówię, z jednej strony fajne rozwiązanie, z drugiej strony troszeczkę niepraktyczne. Ale całościowo gra wygląda naprawdę bardzo fajnie i zarówno grafiki i właśnie cała szata graficzna, która jest tutaj przygotowana, zarówno plansza wygląda naprawdę bardzo efektownie podczas rozgrywki. Bardzo również mi się podoba tutaj, że mamy 4 warunki punktacji końcowej i wszystkie te 4 dają nam potem ostateczny wynik, jeśli chodzi o punkty zwycięstwa, więc nie możemy tutaj zaniedbać wszystkich tych elementów i skupić się na przykład tylko i wyłącznie na jednej ścieżce. Mamy tutaj eksplorację, która moim zdaniem jest jednym z najnudniejszych tutaj efektów. Znaczy, no, z jednej strony pozwala nam zajrzeć pod świątynię i popatrzeć na skarb i sprawdzamy wtedy, czy dostaniemy 2 punkty, czy 1 punkt, natomiast nie było to interesujące, jeśli chodzi o taką mechaniczną stronę. Po prostu musimy mieć odpowiednią liczbę tych takich znaczników eksploracji na kartach, stawiamy znacznik, tyle. Nic się nie dzieje. Kolejna rzecz, trofea. No to tutaj już możemy troszeczkę bardziej zawalczyć o te emocje, ponieważ musimy pokonywać wrogów i na początku Argonauci nie chcą przystąpić tak łatwo do naszej drużyny, musimy ich najpierw pokonać i nie będzie to, uwierzcie mi, łatwe. Więc za każdym razem, kiedy będziemy tutaj musieli zbierać te trofea, ja mówię tutaj o potworach zarówno morskich, jak i lądowych, no to to będzie ciekawy bardzo element gry, aczkolwiek
Zdarzały się nam takie rozgrywki, że nawet kilkukrotnie musieliśmy podchodzić do tego samego potwora, co było dość wyczerpujące, więc nie jest to łatwe, nie jest to takie zupełnie proste, czasami wręcz irytujące, no ale mówię, z drugiej strony jak już pokonamy, no to czujemy ogromną satysfakcję, no i te punkty zwycięstwa, które zdobędziemy za te trofea, no to być może dadzą nam na koniec gry tą najwyższą punktację, jeśli chodzi o ten aspekt. Olimpiada. Powiem Wam, że byłam bardzo ciekawa, jak olimpiada będzie tutaj funkcjonowała. Natomiast jest to naprawdę bardzo ciekawie rozwiązane. Oprócz tego, że będziemy tutaj zbierać takie znaczniki właśnie tej olimpiady, no to na koniec mamy fazę, gdzie dobieramy karty, czyli nie zostajemy z jakimiś tam kartami, resztami, które nie wykorzystaliśmy podczas takich standardowych tur, tylko dodatkowo bierzemy pełną rękę do naszego limitu kart, które będziemy mogli wykorzystać właśnie do tego, żeby zdobyć te punkty podczas olimpiady, lub też są tam odpowiednie karty z odpowiednią ikonografią, które dają dodatkowy efekt, który wykorzystujemy właśnie zamiast tych znaczników, tych symboli, które są wymagane w danej dyscyplinie. Bardzo fajna rzecz, bardzo ciekawe rozwiązanie i takie, no, przeze mnie jeszcze nie spotkane w żadnej grze. I ostatnia rzecz, no to budowa talii. Bardzo fajnie tutaj to rozwiązano. Mamy 6 bogów, do których będziemy starali się jak najszybciej postarać o ich łaski, ponieważ to nie jest tak, że będziemy sobie wybierać, którą talię będziemy chcieli zdobyć, tylko w zależności od tego, co sobie odblokujemy, jakiego argonautę będziemy mieć, jakie umiejki zdobędziemy podczas rozgrywki, do tych świątyń będziemy mogli sięgać i kupować karty. Więc to jest naprawdę bardzo fajny element, czyli ta budowa talii jest tutaj naprawdę rozwiązana w sposób bardzo, bardzo ciekawy. No i tu jeśli chodzi o koszty. Mamy tutaj karty, które będziemy zdobywać, będziemy mieć technologie, które będziemy rozwijać, czyli takie stałe umiejki, które pozwolą nam jeszcze zboostować nasze akcje. Wszystko tutaj zdobywamy za pomocą kostek energii. Na samym początku mamy 8 tych kostek i naprawdę będzie nam ciężko podejmować decyzję, które kostki przerzucać na tą wyczerpaną stronę, a które sobie zostawiać jeszcze do wykonywania akcji. Natomiast w trakcie gry są tutaj możliwości, żeby coraz więcej tych kostek było. Te kostki też będziemy mogli odzyskiwać, czyli te wyczerpane znowu będą mogły być w tej strefie takiej, którą możemy wykorzystać. Bardzo fajny element, także nie mamy tutaj tak naprawdę jakichś tam rzeczy, jakiegoś symbolu, który nam będzie pozwalał wykupować karty, tylko mamy właśnie te znaczniki energii, więc każdorazowo patrzymy na koszt, który nam pozwoli zdobyć jakąś kartę. Bardzo fajna rzecz. Jeśli chodzi o świątynię, ok, one kryją te skarby, czyli te znaczniki, które pozwolą nam zdobywać trochę więcej punktów na koniec gry podczas eksploracji. Natomiast na tych świątyniach jeszcze dodatkowo można umieszczać te znaczniki stroną taką symbolami, które dają dodatkowe jakieś punkty, albo zdobywania zdrowia, albo dodatkowego punktu ruchu. Natomiast chyba ani razu mi się nie udało wykorzystać tej umiejętności świątyni, bo żeby wykonać tą akcję zboostowaną z tej świątyni, musi być tam nasz kapitan i musimy zdecydować się na wykonanie tej konkretnej akcji, która jest wskazana na świątyni. Troszeczkę jest to upierdliwe, więc tak jak mówię, jest to niewyczerpany potencjał, jeśli chodzi o świątynię. Oczywiście jak najbardziej podczas zdobywania świątyń, no to stawiamy tam flagi i właśnie możemy odblokować jakąś tam stałą umiejkę, więc to jest jak najbardziej fajne. Natomiast tak jak mówię, samo to zboostowanie niby akcji z tym symbolem, który jest na tej świątyni, naprawdę można to olać, ponieważ do niczego on się nie przydaje. Jeśli chodzi o punkty hańby, które zdobywamy tutaj, na przykład uciekając przed potworem i nie podejmując walki, też moim zdaniem one są totalnie niepotrzebne. Tu chyba zastosowałabym jakimś home rule, żeby to były punkty minusowe. Tak naprawdę te żetony, te znaczniki hańby służą tylko i wyłącznie do rozstrzygania remisów, więc my tak naprawdę również olaliśmy ten aspekt i po prostu niezależnie od tego, czy zdobywaliśmy ten żeton, czy też nie, po prostu wykonywaliśmy swoje akcje, które wcześniej zaplanowaliśmy i tyle. Bardzo również mi się właśnie to, co podoba, to o czym wspomniałam wcześniej, czyli rozwijanie naszych planszetek. Oprócz tego, że możemy zdobywać dodatkowe kostki energii, które będą nam służyły właśnie do zakupywania różnych kart, to mamy jeszcze tak, mamy tor, który będzie nam zaznaczał wigor. Mamy również sloty, na które będziemy mogli zagrywać karty Argonautów. No i mamy również tutaj możliwość odblokowania umiejek, które na samym początku losowo znacznikami zakrywamy i oprócz tego, że właśnie odblokowujemy jakąś tam umiejkę, no to mamy też możliwość zdobywania łaski u kolejnego boga, który kryje się właśnie pod tym żetonem. Bardzo fajna rzecz, także bardzo mi się podoba właśnie ten rozwój naszej planszetki w trakcie rozgrywki. Jeśli chodzi o regrywalność, jest ona moim zdaniem na bardzo dużym poziomie, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo losowych elementów, które podczas settingu są układane. Na przykład te znaczniki skarbów, które znajdują się pod świątyniami. To, że różne potwory w różnych miejscach pojawiają nam się w zależności od tego, jak nam się wylosują karty. To, że różni argonauci będą tutaj na planszy i różnych sobie wybierzemy z umiejkami. To, że każdy bóg będzie przypisany do innej świątyni. Dużo fajnych rzeczy, które na samym początku właśnie rozłożone, decydują o tym, w W którym kierunku będzie nasza rozgrywka iść i które elementy punktacji końcowej będą dla nas łatwiejsze do zdobycia. Naprawdę bardzo fajna rzecz. No i rzecz, która mi się szalenie podoba w grach planszowych, czyli wielofunkcjonalność kart. Mamy tutaj karty, które możemy zagrywać na trzy sposoby. Po pierwsze, właśnie podczas eksploracji, podczas walki możemy tutaj symbole wykorzystywać. Kolejna rzecz do wykonywania takich standardowych akcji, które zagrywając kartę po prostu odpalamy czy ruch, czy zdobywanie dodatkowych, odświeżanie znaczników energii, czy też odzyskiwanie punktów zdrowia. Różne rzeczy tutaj możemy sobie zdecydować. I ostatnia rzecz na karcie to jest odpalenie efektu, który na niej jest. I naprawdę to są fajne rzeczy, które będziemy podczas rozgrywki bardzo często się zastanawiać, do czego daną kartę wykorzystać. Świetna, naprawdę świetna sprawa. Natomiast jeśli chodzi o feeling z rozgrywki, no to tutaj już nie jestem taką optymistką. To nie była gra, która sprawiała satysfakcję, podczas której naprawdę super świetnie się bawiliśmy. Bardzo było to męczące za każdym razem sięgać do instrukcji, ponieważ zachodziły na planszy podczas rozgrywki różne sytuacje, na które po prostu nie wiedzieliśmy, jaka jest odpowiedź. Pomogło mi zdecydowanie wydawnictwo, które przysłało całą masę odpowiedzi na pytania, które im zadałam. Także jestem szalenie im wdzięczna za to, że pomogli mi rozkminić różne funkcjonowanie i funkcjonalność w tej grze. Natomiast, tak jak mówię, jest to gra bardzo specyficzna. Myślę, że ona będzie taka też zero-jedynkowa. Jednym się spodoba, drugim się nie spodoba, bo to nie jest zła gra. To jest naprawdę sporo użytych, zaszytych fajnych pomysłów, które też nie do końca jednak tutaj grają. Tak jak mówiłam, wspominałam o tych świątyniach. Moim zdaniem jest to niewykorzystany potencjał, który mogły mieć ze sobą te świątynie. Bardzo też irytujące jest tutaj działanie tych argonautów, którzy dołączą do naszej drużyny, którzy nie są naszymi kapitanami. Oni naprawdę mają dużo bardziej ograniczone możliwości, zarówno ruchu, jak i wykonywania akcji. Więc też nie do końca czuliśmy potrzebę tak naprawdę zwiększania naszego zespołu tych dodatkowych argonautów. Ważne było, żeby właśnie ten nasz kapitan radził sobie super, miał super świetne karty na ręce, które nam wchodziły podczas przetasowania. Natomiast no, sporo rzeczy nie było dla nas takich bardzo istotnych, tak jak mówiłam również o tych znacznikach hańby, które też zdobywaliśmy i tak jak mówię, ja myślałam, że to, nie wiem, będą służyły nam do tego, żeby dawać, nie wiem, punkty minusowe. Nie, one, tak jak mówiłam, rozstrzygają tylko remisy. Czy jest to zła gra? Nie, zdecydowanie nie jest to zła gra. Natomiast, tak jak mówię, ona nie spodoba się wszystkim. My, szczerze mówiąc, pierwszą rozgrywkę straszliwie się męczyliśmy. Oprócz tego, że ona ma strasznie dużo niuansów, które trzeba było wytłumaczyć i pierwsze tłumaczenie i szukanie odpowiedzi na pytania graczy W instrukcji było naprawdę dość pracochłonne i to ponad godzinę siedzieliśmy nad tym tytułem, żeby rozkminić te zasady. Natomiast sama rozgrywka nie była na tyle satysfakcjonująca. Ja uwielbiam gry, które mają w sobie mechanikę budowy talii. Tutaj jest to ciekawe, natomiast nie dawało mi takiej satysfakcji w chwili, kiedy wybierałam konkretne karty w innych takich standardowych deckbuilderach. Także z jednej strony jest to bardzo ciekawy pomysł, że mamy te 6 deków, które w zależności od rozgrywki i łaski, których bóstw tam zdobyliśmy, w jakich kolorach, w jakich świątyniach, mamy odblokowaną możliwość właśnie zdobywania tych kart. No i też powiem Wam, że tutaj deki są bardzo różnorodne. Są karty takie, które pozwalają nam powiązać je między sobą, więc te akcje, które są na nich wrzucone, są mocniejsze. Natomiast nie jest tak dużo tych kart, także nie wydaje mi się tutaj najlepszym rozwiązaniem skupianie się na przykład na jednym boku, żeby zbudować taką jedną silną talię. Warto jednak czerpać tutaj łaski u różnych bóstw, żeby właśnie ta talia wyglądała najbardziej interesująco i te akcje były odpowiednie do każdego etapu gry. Jeżeli więc szukacie gry, która jest naprawdę interesująco zaprojektowana, która fantastycznie wygląda na stole i która potrzebuje jednak trochę więcej czasu na to, żeby poznać ją lepiej, no to warto spróbować zainteresować się, pójść na jakąś szkółkę i po prostu zaprzyjaźnić się z tym tytułem. Jeżeli nie jesteście pewni, no to tak jak mówię, warto najpierw spróbować. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.